Cześć, dzień dobry, witam Cię w pierwszym filmie na moim kanale. Jeśli chcesz dowiedzieć się, kim jestem, koniecznie zajrzyj do opisu tego filmu, a ja przechodzę do sedna sprawy, czyli do wyzwania, które rzucam sobie na najbliższe trzy miesiące. Od dzisiaj do dwudziestego drugiego grudnia, czyli przez najbliższe dziewięćdziesiąt dni, będę wypracowywać sobie dobre nawyki, które pozwolą mi wejść dobrze w nowy rok i też jak najlepiej zakończyć obecny, tym samym dopinając cele, które sobie zamierzyłam na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Nawyki, o które będę chciała zadbać, to między innymi poświęcenie od trzydziestu do sześćdziesięciu minut dziennie na rozwój osobisty. Traktuję to jako kategorię, ponieważ chciałabym między innymi nauczyć się języka niemieckiego, czytać więcej książek, czy dokończyć kursy, które kupiłam, ale wiem, że z moją motywacją do nauki tych konkretnych rzeczy jest, jest czasem ciężko, więc, e, wolałam to ująć w jedną kategorię i wykonywać poszczególne czynności w danym dniu w zależności od mojego widzimisię. <laughs> Czyli jeżeli nie będzie chciało mi się w dany dzień robić języka niemieckiego, to siadam do kursu. Jeżeli nie będzie mi się chciało robić kursu, to czytam książkę. Drugim nawykiem, który chcę wypracować sobie przez ostatni kwartał tego roku, jest poświęcenie sześćdziesięciu minut dziennie na porządny marsz. Bo <laughs> nie wiem, czy wiecie, pewnie nie wiecie, bo to pierwszy film, ale jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, jesteście w moim kanale nadawczym, to tam pochwaliłam się, że mam ambitny cel, żeby przebiec maraton w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, w grudniu.
Dzień dobry, mamy godzinę szóstą. Wstałam o piątej trzydzieści i podjęłam wczoraj decyzję o przebiegnięciu maratonu. Pierwszy raz wstałam bez budzika. Jestem bardzo podekscytowana, więc zaczynamy tą przygodę.
A to jak wyglądam, e, to wszyscy widzą, więc jest to <laughs> spore wyzwanie, bo do końca roku muszę zrzucić dwanaście kilo i od stycznia mam zamiar już zacząć powoli biegać, więc jest to ambitny cel i będę musiała się trzymać moich postanowień. Kolejnym nawykiem, który chcę wypracować, jest, e, zdrowe odżywianie, e, ale tutaj podchodzę bez spiny, ponieważ wiem, że będzie mi ciężko. Za tydzień zaczynam studia dzienne, które będę łączyć z pracą, więc nie zawsze będę mieć czas, żeby gotować. Aczkolwiek, e, mam na myśli tutaj to, że będę starała się trzymać limitu kalorii, będę liczyła makro, żeby się zgadzało, e, a w gorsze dni pozwolę sobie na mini ulgę przy jednoczesnym zachowaniu tego limitu kalorii. Już ostatnim nawykiem, bo wiem, że wprowadzenie nawyków bywa ciężkie i nie warto sobie dawać ich za dużo, a myślę, że trzy cztery to i tak już jest sporo, to self-care, czyli zadbanie o moje włosy, skórę i paznokcie, no bo jak widać trochę moje włosy to siano, E, mam z nimi problem. E, długo je rozjaśniałam, potem je przefarbowałam. Teraz mają pięć różnych kolorów, więc moim celem na najbliższe miesiące jest zadbanie o moją skórę, twarzy, przede wszystkim włosy i e, paznokcie. Tak jak już wspomniałam, te dziewięćdziesiąt dni to na pewno będzie wielkie wyzwanie dla mnie. Trochę się boję, że nie podołam, ale stworzyłam sobie szablon. Zaraz go wydrukuję i powieszę na e, lodówce albo na ścianie i będę codziennie odhaczać e, checklistę. Jako że będzie to intensywny czas, postanowiłam założyć dziennik, w którym codziennie, tutaj już mam pierwszy dzień, w którym codziennie będę update'ować swoją sytuację, zapisywać postępy, to co udało mi się zrobić, chociażby w tych przedziałach minutowych dotyczących rozwoju osobistego, na co w danym dniu poświęciłam czas. Mam nadzieję, że uda mi się wypracować moją codzienną rutynę, chociaż wiem, że będzie to <laughs> niezwykle ciężkie, biorąc pod uwagę fakt, że właśnie za tydzień zaczynam studia. Mam jednak nadzieję, że będziecie mnie wspierać w tej drodze i kibicować. Już trzy dni chodzę dziesięć tysięcy kroków marszem, także ten nawyk już zaczęłam wprowadzać trzy dni wcześniej, więc mam nadzieję, że uda mi się wszystko dograć i widzimy się za tydzień. <laughs>